Zdrowie kobiety. Materiał na temat programu profilaktyki raka piersi, którego celem jest zmniejszenie ryzyka późnego wykrycia zmian onkologicznych.
Schorzenia piersi dzielimy na choroby łagodne i choroby złośliwe. Oczywiście nas, chirurgów onkologów, interesują te nowotwory złośliwe. Rak piersi jest najczęstszym nowotworem piersi, ale również najczęstszym nowotworem u kobiet jako taki. Jest również drugą przyczyną zgonów z powodu nowotworów złośliwych u kobiet. Stąd bardzo ważne jest wykrywanie choroby we wczesnych stadiach, wtedy, kiedy jest ona całkowicie wyleczalna. I również wtedy, kiedy to leczenie zazwyczaj jest leczeniem mało okaleczającym dla pacjenta czy mało obciążającym.
Jesteśmy w Centrum Zdrowia Tuchów, w punkcie edukacyjno-informacyjnym badań mammografii, tak żeby pacjentki miały większą dostępność nie tylko do rejestracji, ale też do informacji na temat badań mammograficznych właśnie. Terminy są bardzo krótkie, my badamy codziennie, od poniedziałku do piątku, także naprawdę nie czeka się długo, mamy różne godziny też badań, także dostępność jest naprawdę duża.
Materiał zrealizowano w ramach projektu Zdrowie Kobiety, program profilaktyki raka piersi, dofinansowanego przez Regionalny Program Operacyjny Województwa Małopolskiego na lata 2014-2020 w ramach poddziałania 862 Programy zdrowotne.